To było wielkie święto w niewielkim Siennie w gminie Wągrowiec. Po dziewięciu miesiącach zakończyła się rozbudowa wiejskiej świetlicy z remizą strażacką. Uroczystość zaszczyciło wielu znamienitych gości z ministrem rolnictwa i rozwoju wsi na czele, bo gmina Wągrowiec to krajowa czołówka w wykorzystaniu pieniędzy unijnych.
Uważam, że jest no, na pewno w dziesiątce gdzieś gmin, która tak znakomicie wykorzystuje te środki. Ja wiele razy w Warszawie mówię, że jak jestem na gminie Wągrowiec, to co tam kilka miesięcy jestem w nowo otwartej świetlicy czy remizie. No, gmina z wójtem Przemkiem Majchrzakiem jest mistrzem co do wykorzystania środków unijnych, szczególnie na obszarach wiejskich.
Gmina Wągrowiec ma czterdzieści trzy sołectwa, to najwięcej ze wszystkich wielkopolskich gmin. Przez ostatnie sześć lat zrealizowano tu ponad pięćdziesiąt projektów z wykorzystaniem środków unijnych. Powstały nowe boiska, wyremontowano szkoły i świetlice.
Każda zrealizowana inwestycja ożywia mieszkańców. Każdy taki ruch inwestycyjny powoduje, że mieszkańcy czują się bardzo dowartościowani, że czują, że to oni są tymi, którzy, dla których robi się to wyzwanie inwestycyjne i które się im dedykuje. Pięknie wypełniają te obiekty swoimi pomysłami, zaangażowaniem, powstają stowarzyszenia.
Świetlica w Siennie też nie będzie stała pusta.
Różne imprezy, komunie, wesela mogą być. No i będą akademie ze szkoły, zebrania. Wszystkie inne spotkania ze szkołą też związane, bo to ma być dla całych y, mieszkańców, wszystkich, do innych wiosek, do szkół.
Mieszkanki Sienna już zapowiedziały założenie koła gospodyń wiejskich.
Chcieliśmy założyć koło gospodyń wiejskich, zorganizować różne może kursy jakieś dla kobiet, krawieckie. Bardzo by kobiety chciały korzystać w takich, w takich kursach, czy w gotowaniu różnym, haftowaniu. No i ja jako matka też bym chciała, żeby dzieci miały możliwość korzystania z tej świetlicy na zimo, zimą, na przykład stół do ping-ponga, czy różne piłkarzyki, czy jakieś gry takie dla młodzieży, żeby po prostu miały gdzie przebywać wieczorami czy popołudniami.
Z inwestycji cieszą się też strażacy ochotnicy, choć mają nadzieję, że na wyremontowanej remizie nie skończy się wsparcie dla ich jednostki.
Został dobudowany garaż dla, dla wozu bojowego.
Do tej pory y, mieliśmy miejsce na Żuka, tylko i wyłącznie nic więcej nie weszło do tego garażu, natomiast teraz liczymy na większy samochód i na lepsze funkcjonowanie naszej jednostki.
Nowa remiza ma pięćdziesiąt dwa metry kwadratowe powierzchni. Przebudowana świetlica zajmuje ponad dwieście sześćdziesiąt metrów. Na tej powierzchni mieszczą się między innymi duża sala, kuchnia, szatnia i toalety. Wartość inwestycji przekroczyła osiemset trzydzieści tysięcy złotych. Ponad jedna trzecia tej sumy pochodziła z Europejskiego Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. Remont wsparł również Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej.
Tutaj między innymi fundusz dofinansował termomodernizację, czyli wszystko to, co jest związane z elewacją, z dociepleniem, z wymianą starych źródeł ogrzewania na nowe, technologicznie już zaawansowane, takie, które emitują mniej szkodliwych substancji do atmosfery. Taka inwestycja to jest typowy przykład na to, na działanie, które fundusz wspiera. Część pieniędzy daje własnych, część pieniędzy daje beneficjent. Dzięki temu, dzięki temu, że można połączyć takie środki, powstają takie obiekty. Gmina Wągrowiec jest dobrym naszym beneficjentem.
Otwarcie imprezy było okazją do przedświątecznego spotkania, złożenia życzeń, wręczenia prezentów i odznaczeń. O oprawę artystyczną zadbały dzieci z miejscowej szkoły podstawowej.
Każdy śmieć znika wnet, każdy w innym worze. Papier tu, puszka tam, nic im nie pomoże.